Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o remoncie naszej niewiadówki. Dzisiaj kolejny krok, który musimy zrobić przed malowaniem, czyli zdjęcie tej ozdobnej listwy aluminiowej. No nie jest to łatwe zadanie, ale to wszystko zobaczycie. A kto nie widział poprzedniego odcinka, serdecznie na niego zapraszam. A dokładnie chodzi nam o tą listwę i nie popełnijcie błędu, który my popełniliśmy. To znaczy my się śpieszyliśmy i zrobiliśmy remont wnętrza, a teraz ściągając lampy, ściągając te listwy, wszystkie śruby są wewnątrz i trzeba po prostu rwać tapicerkę. Także jeżeli macie w planach remont całej niewiadówki, zacznijcie zdecydowanie od zewnątrz, bo każda śrubka, każda nakrętka znajduje się w środku, bezpośrednio pod tapicerką, także szkoda waszej pracy i pieniędzy. No my niestety ten błąd popełniliśmy i teraz musimy wszystko robić dwa razy. Z racji tego, że przyczepka ma 40 lat, zobaczcie, ile pod tą listwą nazbierało się syfu różnego rodzaju. Urósł nawet sobie mech. No i oczywiście zapomnijcie o tym, że te śruby odkręcicie. Wszystko trzeba rozwiercać. A że listwa jest aluminiowa, musicie to robić bardzo ostrożnie, żeby nie uszkodzić sobie tych rantów tutaj wiertłem, bo później wchodzi Wam w to klin i będzie brzydko wyglądało. Także my całą tą listwę zdejmiemy, oczyścimy, wypolerujemy. Zobaczcie, w jakim stanie są śruby tutaj w środku. To jest jedna rdza, to się nadaje tylko do rozwiercenia po prostu, tak? Później oczywiście zrobimy nowe otwory, nowe śruby, a te zalepimy żywicą. Ładnie to wyszlifujemy i pod to jeszcze pójdzie taśma uszczelniająca butylowa. Ale to wszystko zobaczycie, a ja się biorę za wiercenie, bo ta listwa idzie dookoła przyczepy, jak wiecie, także sporo śrub, sporo wiercenia. Staram się też nie przewiercić na wylot, żeby, no wiecie, żeby nam woda nie kapała do czasu pomalowania tego, tak? A ściągam to dlatego, że chcę sobie zrobić przejście farby z tej części już na tą, bo ta już jest całkiem gotowa, tu jeszcze jest troszkę pracy, żeby później malując tył, mielibyśmy jak tę farbę złączyć, tak? Dobra, no, działam.
Słuchajcie, no jak widzieliście, nie jest to prosta sprawa. Śruba ma łepek na miejscu, później gdzieś tam skręca w skorupę, nie wiadomo gdzie. Dodatkowo muszę uważać na tę listwę, także młotek, śrubokręt gdzieś tam do podcięcia, dobre wiertło. No i przede wszystkim muszę uważać na tę listwę, nie? Żeby jej nie uszkodzić, bo będę ją zakładał z powrotem, także zarezerwujcie sobie 5 do 10 minut na jedną taką śrubę, żeby to dobrze wyszło, tak? No, działam dalej i widzimy się, jak już będzie zdjęta. I znowu trochę strzał w kolano. Ściągłem już większość tej listwy. Widzicie, jak ona sprężynuje i się odgina. Więc zanim skończę, bo jestem już w tym miejscu, a nie nawet dalej. Tutaj mam rozwiercone. Zrobię sobie taką śrubę prowadzącą, czyli wywiercę tu w nowym miejscu mały otworek. Dam sobie śrubę, przełożę, uszczelnię, żebym wiedział później, jak tą listwą trafić, jak ona była. No tu wiecie, przesunięcie o pół centymetra i już na tych wygięciach nie będzie Wam pasowało. Później jak wróci żona, na razie nie będę wiercił, pomoże mi dociągnąć. Zobaczcie, jak ją tylko przyłożę, to już się nam otwór ze śrubą nie pokrywa. Trzeba ją dosyć mocno będzie naciągnąć. I z tej strony taki sam otwór prowadzący sobie zrobię. I jeden na górze, żeby ona trafiła później idealnie w swoje miejsce. Bo jak ona się nam przesunie, to później na tych zagięciach, w takich miejscach nie będzie nam dolegała tak, jak powinna. Także od razu, no dobrze, że pomyślałem o czymś takim, zanim ją całkowicie ściągłem, nie? Bo później mógłby być problem dopasować. A tak wejdzie nam idealnie, góra i dwa boki, trzy śruby, a zdecydowanie ułatwi pracę. Jeszcze jedna drawa. Jeszcze jedna rada dla Was, jak przyjdzie Wam do głowy ściągać drzwi. W starych niewiadówkach zawiasy były takie, Aluminiowe. Nowe są plastikowe. Ale o co chodzi? Producent wkręcił stalowe śruby w aluminiowy odlew. Przy najmniejszym oporze klucza kończy się to urwaniem śrub. Jak wiadomo, połączenie aluminium i stali to nie jest dobre połączenie. Taki nowy zawias plastikowy, bo plastikowy, ale z zestawem wszystkich uszczelek kosztuje około 30 zł, także tak mi się przypomniało, to Wam po prostu mówię, żebyście się później nie zdziwili niemiło. Zrobimy sobie tutaj mały otwór centrujący, żebyście widzieli, o. No i mamy testem w środku, teraz sobie go sfazujemy na większą śrubkę. Przepraszam, oczywiście nie na większą śrubkę, tylko na główkę śruby. Ona nam się musi schować, żeby nam ładnie wszedł klin. Trzeba uważać, żeby nie przestrzelić. Słuchajcie, straszny kąt do nagrywania, ale śruba z łebkiem po sfazowaniu ładnie wchodzi. Przymierzyłem nawet stary klin w to miejsce. Czy nie będzie przeszkadzał. Ale bynajmniej ten stary klin ładnie wchodzi w to miejsce. Nic nie wystaje. Śruba będzie ładnie ukryta, także takie trzy sobie zrobię, żeby mieć łatwiejsze zadanie przy montażu z powrotem. W końcu mam pomoc. Żona wróciła. Wiesz, o co chodzi? Tam są widzowie.
Co by beze mnie zrobili?
Ja ją tu nakieruję odpowiednio. Tak.
Ale tu już jest...
Spróbuję pociągnąć najpierw na dół, wiesz?
Ale tu jest równo wszystko.
Dobrze, ale tu ją złap, pociągnij, tylko nie wygnij, nie? Delikatnie. Ja ci pomogę nakierować na te dziury.
Oj, tu dużo brakuje.
No ja wiem. Pokaż, tu jest ok.
Tu powinno być wyżej.
Nie, nie, tu nie. Tu jest, nie, jest idealnie.
Ale tutaj...
Tu sobie ją złap teraz, tu najlepiej. Tam już pół, tu już kichał, tutaj.
Gdzie?
Dociśnij do przyczepy, całą ręką śmiało. Żeby nam nie uciekła. Tu coś nam nie weszło. Tutaj.
No to to jest dziura.
No jest.
Ale co nie wyszło?
Bo widzę, że nie przylega, wiesz?
A teraz tutaj.
Czekaj. Nie, to ta trzyma tu. O. Dobra, doszło.
Jak doszło? A tu jest dobrze?
Doszło. Jest dobrze.
No nie, tu nie jest.
Tak. Zobacz, jak tu weszło, a to nie puści.
Ale tu.
Tu jest dobrze, tu tak było. Śruba była w innym miejscu trochę. Dobra. Ta nam wystarczy, jak tu zrobię, wiesz?
Tu czy tu?
Tu nie, bo w środku jest ta płyta i ja nie dostanę się do nakrętki, wiesz? Więc muszę
Nie, i teraz muszę uważać na oczy.
powyżej tego. No, najlepiej nie patrz. Czekaj, tu se ciachniemy. Dobra. Teraz poprawka grubszym.
Schody.
Samemu to nie robota, proszę Państwa.
Mówię wam, beze mnie to by zginął. I kto ma taką dobrą żonę? Powiedzcie mi, która będzie.
Piszcie w komentarzach, kto ma dobrą żonę albo męża.
Która wam pomaga, właśnie. Albo męża.
Jestem w środku. Teraz żona, trzeba użyć tego
O Boże.
grubego kalibru. Wiesz po co?
Żeby poszerzyć.
A po co?
Może weszło nowe śrubki.
Główka. Żeby...
Główka, tak. No, główka.
Oj.
Uważaj, żebyś się nie przewrócił, bo to się tak trzyma i nie trzyma.
Odchyl głowę trochę, żeby ci się do włosów nie sypało. Powinna wejść, czekaj. Chodzi o to, że to jest aluminium, amelinum, tak miękkie, że trzeba uważać, żeby nie przesadzić.
Amelinu.
I co? Wchodzi, widzę już.
Weszła doskonale. Możesz puścić, żonka, mamy to.
A włożyłeś tam, żeby nie odskoczyło?
Dziękuję. Śrubkę sobie, albo trzymaj mi jeszcze, o. Bo właśnie mi wyskoczy, wiesz? Teraz Wam pokażę, widzowie, jak być jednocześnie w przyczepie i na zewnątrz. Ojejku. Gdzie ty jesteś? Tu? Tu.
Ja ci tam sięgnę potrzymać.
O, widzisz. No i zepsułaś mój content na bycie jednocześnie w przyczepie i poza.
Aha, to puścić?
Trzymaj, trzymaj. A dosięgniesz za rączkę złapać?
Bo trzymaj tak, jak trzymasz.
No.
No.
Dobra. Trzymaj. Dobra.
Puścić?
Tak. Mamy to, widzowie.
Puścić?
Tak. Teraz mogę bezpiecznie ją ściągać do końca.
Patrz. Odbiłam to.
No bo ta guma się topi. Te rękawiczki są, wiesz.
To zejdzie.
Ale się przysmażyło. No zejdzie.
Ale to nie ciepłe było, więc jak się przesmażyło, nie? Pytanie.
Stara guma na rękawiczkach. Uważajcie na starą gumę, bo się topi.
Tak.
No słuchajcie, udało się zdjąć listwę. Tu sobie stoi. Jak cień naszej niewiadówki. I teraz trzeba cały ten syfek wyczyścić. Najpierw sobie szlifierką odetnę te resztki po śrubach, które wystają. No i znowu papier ścierny i jazda. Tak to mniej więcej wygląda po oczyszczeniu. Wiadomo, to łączenie nie było równe, tam są bruzdy, to już będzie trzeba ręcznie dotrzeć. Dla porównania pokażę Wam tutaj górę.
Tutaj normalnie roślinność zielona. Normalnie rośnie mech. Wszystko było pod tą listwą, no nie? Musimy to całe dookoła wyczyścić. A zaraz Wam pokażę mój sposób na tę listwę, żeby znowu wyglądała jak nowa. <clears throat> Słuchajcie, no zacznę od wody z płynem do naczyń, żeby to po prostu umyć z tego całego syfu, który tam siedzi w środku. A trochę go jest. Tutaj później musi wejść nam ten klin, a jak tam zostawimy syf, to będzie tylko problem. Także woda, płyn do naczyń zostawimy do wyschnięcia i spróbujemy to jakoś polerować. No kurde, pamiętajcie ostrożnie z tym, bo to jest może nie strasznie bardzo giętkie, ale jednak, żeby sobie jej nie pokrzywić. Ja gdzieś czytałem ostatnio, że można te listwy kupić nowe, tylko że już nie w całości, a chyba w kawałkach. Też się nie dziwię, bo logistycznie przewieźć taką listwę, no to trochę ciężki temat. Mam nadzieję, że szybko wyschnie, wiatr wieje, słoneczko świeci, także listwę będziemy zakładać oczywiście po pomalowaniu tej strony. Na taśmie butylowej, żeby się nam ładniej ułożyła, przy okazji uszczelniła. Że roboty sporo, mam nadzieję, że efekty będą tego warte. Oby.
Listwa sobie wyschła, a mi w sklepie polecono taką pastę K2 Aluchrom. Nałożyłem na gąbkę, próbowałem już troszkę. Najgorsze jest to, że to szlifowanie, polerowanie jest strasznie nieporęczne. Nie ma jak tej listwy przytrzymać, ona jest giętka. Łapie kurczę tę gąbkę, no ale próbujemy. Na początku to się robi czarne, ale już widzę, jak zaczyna się błyszczeć. Zobaczymy. Wiem, że wkrętarka nie jest do tego stworzona, ale no co? Robię tym, co mam, tak? Dobra, skoczę po jakąś szmatkę, żeby to przetrzeć. Zobaczymy, co z tego wyszło. Dobra, zobaczcie. Tak wyglądało po staremu. Tu jest przejście i tak wygląda po nowemu. O, tu jest przejście. Dla mnie ekstra. Co prawda widać te wżery, które są na aluminium. No bo są wżery, tego się nie pozbędziemy. No ale jest piękny połysk. W porównaniu do tego, co powiecie? Przed, po. Dla mnie super. Można na tym jeszcze popracować i na pewno trochę godzin przy tym spędzę, no ale widzę, że warto. Powinno być ładnie. Dobra, no to działam dalej. A słuchajcie, tak sobie myślę, bo to mi na pewno zejdzie parę godzin, także myślę, że tu skończę ten odcinek.
Pogoda się trochę psuje, zrobiło się pochmurno, wieje, może padać. Także ja sobie powoli będę to szlifował, a w następnym odcinku będziemy malować. Najgorsze, co mnie czeka, to odkręcenie drzwi, bo tam muszę wyjąć jedną szafkę ze środka, tą kuchenną, żeby się dostać do śrub. I muszę mieć w zapasie, jak już Wam mówiłem, drugi zawias kupiony. Gdyby się jakaś śruba urwała, żeby to potem poskładać. Także ja sobie działam, porobię jeszcze poprawki gdzieniegdzie, gdzie trzeba szpachlą, no nie? No i to już musi być tak przygotowane wszystko na cacy, żeby malnąć tą stronę i poskładać to wszystko. Także uszczelki, taśma butylowa, śrubki, no wszystko muszę mieć przygotowane, fajnie by było o niczym nie zapomnieć. Także dzięki za obejrzenie. Zobaczcie, jak wygląda tarcza. Wyglądała tak, wygląda tak. Wkrętarka to nie jest najlepsze, może nie najbardziej wygodne narzędzie do tego, ale robię tym, co mam, no nie? Także trzymajcie się i do następnego.